Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy powtórkę z rozrywki. Jest to samochód, w którym wymieniliśmy olej, jak miał przejechane 2000 km. Jest to nowy samochód, zakupiony w lutym tego roku. Teraz ma przejechane ponad 8000 km i wymieniamy drugi raz olej. Proszę zobaczyć, co jest w filtrze. Można powiedzieć, nie ma praktycznie nic, jakieś malutkie opiłeczki. A po przebiegu 2000 km była, można powiedzieć, masakra. Możemy pochwalić klienta za dobrą decyzję. Po prostu chce długo jeździć swoim samochodem bezawaryjnie. Pozdrawiam.